A dzisiaj przyszła paczka. Nie mam zielonego pojęcia, co to jest. Spóźniony prezent. Chyba jakaś roślinka. No, tu jeszcze wracając do prezentów gwiazdkowych. Echmeą już zdążyłem się pochwalić. Natomiast e, to też prezent od mojej małżonki. Po ich niemu to się nazywa myrtille. Ale co to jest? Może niektórzy skojarzą po, tutaj po zdjęciu owocu. No dobra, nie będę taki, zdradzę wam. To jest borówka amerykańska. Także następna roślinka do ogrodu i zobaczymy też, co z tego wyniknie. Cześć, witajcie. Dawno nie było parapetowej szkółki. W każdym bądź razie zobaczcie podczas przedwczorajszej wyprawy do sklepu, co udało mi się zakupić. Tamarillo. Już była rodzina, próbowaliśmy. Na ten czas nie był zbyt smaczny, tylko posłuchajcie, z, z roślinami egzotycznymi to jest tak, że one nie zawsze są dojrzałe, no bo one są pakowane surowe i po prostu nie jestem pewny, czy ten pomidor drzewiasty tamarillo po prostu jeszcze nie dojrzał w pełni. W każdym bądź razie, bo już robiłem w parapetowej szkółce odcinek od tamarillo z Ebaya i za, za przeproszeniem gub z tego wyszło, także teraz, wiecie, czas na akcję. No, z roślinami akcja wygląda trochę w dłuższym zakresie czasu, nie tak? Nasionek od groma, także będziemy siać. Na tapetę trafi migdałowiec. A trzecim elementem, który będziemy testować, no to właśnie nasiona kliwi. Wsadzimy je do ziemi i zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie. Tu już zacząłem proces rozdzielania nasion z tamarillo. Jako że, że kupiłem dwa owoce, tutaj u mnie to koszt kilograma to około dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć euro za kilogram. Ja kupiłem dwa pomidorki tamarillo, także to mi wyniosło jakieś dwa osiemdziesiąt. No i tak jest to taniej niż nasiona, które zakupiłem z eBaya bodajże, bo z transportem to płaciłem sześć euro. Także zobaczymy, co z tego wyniknie. No a tu teraz będę kontynuował rozdzielanie nasion. O, tu już nasionka z tamarillo mam rozdzielone od miąższu. No moim zdaniem w porównaniu do tych, co kupiłem z eBaya, to wyglądają o wiele bardziej okazale. Są jak gdyby z dwa razy większe, no czyli tamte musiały być zdrowo podsuszone. W każdym bądź razie wydaje mi się, że może to było przyczyną. No jeżeli coś kupujecie z eBaya, no to nie wiecie, jak to długo gdzieś leżało na półkach. No a wiadomo, z nasionami egzotyków to jest tak, że im dłużej one leżą, tym mają niższą kiełkowalność. No i to mogę zauważyć na przykładzie właśnie owoców świeżych, które kupuję, gdzie tam wszystko prawie kiełkuje, można powiedzieć. No a tutaj migdałowca to będę rozłupywał jak orzechy i zaczniemy. No i gotowe.
No i tutaj kwestia kliwy. Rozmawiałem ze znajomym, twierdzi, że prosto do ziemi wsadzał. Ale generalnie jestem ciekaw, co jest w środku. Czy to jest nasionko, czy to jest owoc, czy... A, myślę, że, że jedno rozkroimy i zobaczymy, co tam się dzieje. Czego się nie robi dla nauki. <laughs> Taki troszkę twardy. No to wygląda tak. Jest jakieś nasionko w środku. Oj. No i materiał mamy mniej więcej przygotowany. Teraz będziemy testować. Minus. Trawa się zeszroniła. A tymczasem w szklarni sześć stopni. A tutaj arukarię od szkockiego ogrodnika. Pepino od czarnego Henka. Kany od Piotra Kana w ogrodzie. Tu jak widzicie jedną mi opitulił sabota-, właściwie to dwie, sabotażysta. Sabotażysta został znaleziony i poszedł jako pasza dla kur. No ale to widzicie, ze ślimakami to jest tak chwilę nieuwagi i mogą wam sadzonki poszatkować jak z karabinu maszynowego. No tu będzie dobrze, bo tutaj są dwuoczkowe cebulki, także jestem optymistycznie nastawiony do, do tych kan. A tu właśnie w namiocie roślinki mają się dobrze. Oczywiście widać, że jest mniejsza ilość światła, bo na przykład po fikusach zaczęły wypuszczać bardzo małe liście, nie? Czekamy za wiosną. No a tu jeszcze z ciekawostek to posadziłem róże, odnóżki róży. Zwykła ziemia z ogrodu, można powiedzieć ze szklarni. I już są pierwsze efekty. O, tu nawet zobaczcie już. No stwierdzam, że do sadzenia takich odnóżek dużej filozofii nie trzeba. Ziemia, wsadzamy patek, no i to by było na tyle. Migdałowiec już posiany, kliwia również, także jeszcze tylko zostało tamarillo. Migdałowca zostawię w szklarni, a natomiast kliwie i tamarillo wezmę do domu, także zobaczymy. I też y, tamarillo chcę posiać jak gdyby dwoma metodami. Do kilku doniczek same, same nasiona, natomiast do kilku następnych doniczek na plasterki, czyli tamarillo pocięte na plasterki i włożone do ziemi i zobaczymy, czy coś z tego wyniknie. Z pomidorami to zdał egzamin. No i tu już Przygotowane. No mówię, nasiona z owoców jednak wyglądają sto razy lepiej niż nasiona z Ebaya. No, potem sobie popisuję. No ale generalnie prawdopodobnie niedługo zrobię mały remament w parapetowej szkółce. Wszystko to, co z zeszłego roku było, pójdzie do szklarni i damy szansę, żeby po prostu wykiełkowało. No jak nie, to, to znajdziemy jakieś nowe projekty, nowe roślinki do sadzenia. No z tym, że tak jak mówię, eBay sceptycznie. Tu na przykład y, jeszcze tutaj wspomnę, że kaladium, co siałem, to na bodajże dwadzieścia nasion, cztery wykiełkowały, trzy padły i tu jedna sztuka została. To normalnie to teraz tak modlitwa. <laughs> Proszę nie padnij, proszę nie padnij. No ale ja zdaję sobie sprawę, że okres zimowy to nie jest super okres, żeby siać, ale jak już coś przeżyje ten okres, to potem wiosna, lato to już tylko będzie lepiej. Moim zdaniem, jeżeli zapewnimy odpowiednie warunki nasionom, no to nie ma znaczenia generalnie, czy to jest zima, czy to jest lato, wiosna. Jeżeli warunki będą odpowiednie, to i tak to wykiełkuje. No, a to by było na tyle. Ja Was pozdrawiam, życzę wszystkiego najlepszego w tym nowym roku, żeby wreszcie się uspokoiła sytuacja, wiadomo z czym, żeby można było podróżować do ciepłych krajów, przywozić nasiona. No i zdrowia przede wszystkim, a my widzimy się w następnym filmie.